Bang! Albo może chodzi o tam na dole, też możliwe. Dobra, ja wyszedłem z mojego pomieszczenia, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Na dole.
Na dole?
No, zeszłem, zszedłem.
Okej, też jestem na dole i cię nie widzę. U siebie na dole. Zamknięte. Piszesz mi, gdzie jesteś, jak możesz?
Mogę gdzieś wejść, ale tam pisze, jak chcę wejść, to jest, pisze, że tam jest za ciemno.
Ja jestem gdzieś w kanałach jakichś.
No. What's this? No. Oh. Ah, finally, another soul here to save me. I've been trapped in this hellish castle for ages. Now listen, there is a way for us to escape, but I need your help. You see that apparatus over there? Get it to work and retrieve the stone within. I'll explain later. Once you're done, meet me upstairs in the greenhouse. Good luck, friend.
Okej. Widziałeś tą cutscenkę?
Tak.
Dobra, mamy coś włączyć, zabrać kamień, I guess. Możemy się dostać.
O, schodzę, musiałem wziąć świeczkę.
Aha, ja mam tutaj tu jakieś jakby, nie wiem, jakieś rzeczy pokolorowane z różnych stron. Wygląda, jakbym miał gdzieś wkładać do różnych zasilaczy, generatorów, coś takiego jest. Mogę dźwignią pociągnąć.
Takie to.
The fuck?
Ej, wyłącz to, chłopie, jak ty to włączasz, to ja tutaj mam takie coś, że mam takie pomieszczenie, schodzę z tego pomieszczenia leciutko w dół. Tam jest woda, jak ty to odpalasz, coś tam dźwignię chyba, to prąd z tego leci. Jak odpalisz prąd, to mnie zabije.
No to właśnie mam ten prąd odpalić, tylko że mam chyba to zrobić w dobrej kolejności, albo dobrze po prostu to odłożyć rzeczy.
Nic nie klikaj na razie.
O, w ten sposób też można.
No bo ja też mam tutaj takie te.
Zakładam, że muszę mi powiedzieć, jakimi kolorami mam to dopasować do siebie. Fuck. Korci. <laughs> Mogę tu skakać dalej.
No jak mam ci powiedzieć?
No nie wiem, ja tu mam... Czekaj. Ja tu mam tylko i wyłącznie kolorowe jakieś trybiki, które mogę wkładać do różnych poszczególnych generatorów z prądem i nic więcej nie mam.
Aha, a masz takie coś jak na przykład lewy górny róg, prawy górny.
Chyba nie. Ale może...
A ja mam taką ścianę i na tej ścianie mam takie kółeczka porozmieszczane, nie?
Ej, w sumie możemy spróbować z tym prawym górnym i tak dalej, bo kinda niby mam.
Okej, dobra. To lewy górny to będą dwa niebieskie po prawo i lewo.
Tu już mam i nie mogę stąd wyjąć, jest niebiesko-czerwony. Chyba że nie z tej strony patrzę, poczekaj. Dobra, odłożyłem. Podwójnie niebieski, tak?
Tak.
No to dalej.
Co dalej?
No, jakiś inny.
A to prawy górny to będzie czerwony po lewej stronie.
Jaki górny?
Prawy górny.
Tam też już coś mam. Może tu.
To wyjmij.
Właśnie tym problem, że nie mogę.
Okej, to na samym dole może będzie lewo czerwony i prawy zielony.
Okej, wydaje mi się, że albo to nie to, albo ze złej perspektywy patrzę. Bo nie mam tu ani dołu, ani góry. A z boków mam jakby dół i górę. A tu nie włożyłem.
Znaczy, bo mi się wszystko to łączy, nie?
Wydaje mi się, że zaraz umrę.
Jak?
Yeah.
Yeah. Słyszysz mnie?
Tak.
Ponów.
Ale o co z tym chodzi?
Ile masz tam całych tych kulek?
Kulek.
Ile masz tam tego łącznie?
To są takie żarówki.
Dobra, ile ich masz? Ile ich masz?
Już ci mówię. 9.
A ja 6.
Okej, to powiedz mi, jakie masz?
Patrząc od perspektywy, skąd przyszedłem, jest lewy górny, lewy dolny, lewo, prawy górny, prawy dolny i prawy.
Ale jakie gdzie masz kolorki?
A, dobra. W lewym dole jest... Po lewej stronie pomarańczowy, po prawej jest zielony. Po lewej górze jest po lewej czerwony, po prawej niebieski. Tyle.
No to mam taką lampkę, gdzie jest po lewej jest pomarańczowy, po prawo zielony.
Mhm. No. Mam jeszcze 8 różnych, które mogę gdziekolwiek wsadzać.
Powiedz mi, jakie jeszcze masz?
Z tych dowolnych, co mogę wszędzie wsadzać?
Znaczy, jakie już masz?
Mam ten, co ci powiedziałem, pomarańczowo-zielony i mam czerwono-niebieski z włożonych. To jest tyle.
Okej, no to ja mam takie, ale po lewo jest czerwony, po prawo niebieski.
Tak.
Okej, to mam. Ile masz jeszcze tego?
Mam wsadzić jeszcze 4, a mam łącznie 8 tych innych kolorowych dzikich cośków.
Okej. No to...
Oh, no, no.
Kurde, nie wiem, jaką ty masz perspektywę. A gdzie to się znajdują te dwa? Co ci powiedziałem przed chwilą?
Lewy dolny, lewy górny. Lewy górny jest czerwono-niebieski.
Okej, to poniżej wsadź pomarańczowy, ale tylko po lewej stronie.
Poniżej w sensie po lewej, tak?
To znaczy w sensie niżej, tak o. Bo ja mam to tak, że mam pomiędzy i te dwa łączą się z tym pomarańczowym, co ci mówię, żebyś wsadził.
Ja nie mam dołu ani góry, mam tylko po lewej stronie 3 i po prawej stronie 3.
Nieważne.
Okej, to wsadź tam, gdzie miałeś te dwa, to wsadź tylko tam pomarańczowe po lewej stronie.
Dobra, dalej. Został mi prawy górny, prawy dolny i prawo. Środek.
Okej, to prawy górny wsadź niebieski, ale tylko po lewej stronie.
Dalej.
Prawo wsadź lewo czerwony i prawy zielony.
No.
I prawy dolny to wsadź lewy niebieski i prawy pomarańczowy.
Nie mam takiego.
Okej. A jakie masz jeszcze?
Mam czerwony, mam dwa niebieskie, mam dwa czerwone, zielony i dwa żółte.
To wsadź dwa niebieskie.
Mam wszystkie zapełnione, mogę to dźwignię klikać jak chcesz.
No.
Chyba źle.
Na pewno źle.
Prawy jest chyba zły, w sensie środkowy, prawy środkowy.
Ty, no ja nie wiem.
A kolorki.
Nie mam tutaj nigdzie żadnych kolorków.
W środku nie masz tam żadnych powsadzanych kolorków?
W środku w sensie mam tych 8 fuse'ów tylko. A, w sensie chodzi ci o te... Dobra, nieważne. Jeżeli patrzymy z tej perspektywy, z której wszedłem, czy z tej od kryształu?
Który wszedłeś?
Dobra, to lewy dolny ma pomarańczowo-zielony, a lewy górny ma czerwono-niebieski.
Okej. Po lewo wsadź pomarańczowy, co ma tylko po lewej stronie.
No, done.
Teraz ci te trzy powinny łączyć. I gdzieś masz jeszcze inne oprócz tych trzech?
Nie, wszędzie indziej ma pusto. Zamknij się.
Okej, to na tym tak zwanym końcu. Czekaj, czekaj. Lewy górny to co było?
Czerwono-niebieski.
A masz niebieski, niebieski?
Mam.
Okej, a masz niebieski po lewej, pomarańczowy po prawej.
Nie, nie mam.
To na samym końcu wrzuć niebieski, niebieski.
Siadł.
Okej, co masz na lewym dole, co łączy z prawą stroną?
Pomarańczowo-zielony.
Okej, masz czerwony po lewej stronie.
Chyba mam. Ale jeżeli chcę go wsadzić po prawej stronie, to czerwony jest po prawej. Jeżeli chcę go do prawego dołu wsadzić, to czerwony jest po lewej.
Znaczy, pytam się tylko, czy masz, że czerwony po lewej.
Mówię ci, jeżeli chcę go wsadzić do tego gniazda po prawej stronie, po prawym środku, to czerwony jest po prawej. Jeżeli chcę go wsadzić na prawy dół, czerwony jest po lewej, nie wiem czemu.
Okej, dobra, ale pytam się tylko, czy masz takie coś. Dobra. Kolejny to jest, czy masz niebiesko-zielony?
Nie.
A masz niebieski sam po lewej
Mam jeden niebieski po prostu. Jeżeli chcę...
stronie, po lewej i zielony po prawej?
Mam czerwono-zielony.
Czerwono-zielony, wsadź do tego pierwszego, możesz?
Tak.
To potem wsadź niebieski po lewej.
Wszystko jest.
I spróbuj.
Let's see. Ej, to pyknie. Dobra. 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 Okej. I ostatni. Zaraz ci powiem. Siedzi. Wszystko.
A mówiłem!
Kozak. Ale ograł. Mam ten kryształ. Uuu, nice. Czekaj. R. Udało mi się zdobyć dziwny kamień, który będzie mi odkryć, chociaż na górze. Dobra, lecimy do szklarni.
Drzwi mi się otworzyły.
Wiem mi też. Gościu powiedział, że się spotka z nami w szklarni.
W jakimś miejscu.
Gdzieś na górze w szklarni. No, aha, ja tam poszedłem, dobra. Ej. Gdzie jesteś teraz ogólnie? W którym miejscu? Gdzie, kto, gdzie, co? O!
Ah, yes. All I need now is... Huh? Ah, you did it! Listen, the purpose of this tower was to create what's called a soul stone. Now I need you to find all the pieces. One of them is in here, in the greenhouse. Find it. Once you're done, come find me in the High Alchemist's quarters. Good luck.
Okej, musimy znaleźć kamień.
Ja tu mam w pomieszczeniu, jestem takim...
O no!
Mam różne takie beczki, w których można coś wylać, ale na razie nie klikam tego. Potem mam jakąś coś, gdzie to jest jakaś plansza z takimi... Kurde, jak to się nazywa? Czekaj, daj mi chwilę.
Plus. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka.
Zębatkami, plansza z zębatkami. Potem jak zejdę troszeczkę niżej, mam jakąś wodę, znaczy nie wodę, tylko nie wiem, co to jest, tam jest po prostu woda. Jeszcze jest jakieś pomieszczenie, gdzie mam jakiś zbiornik, czy to co to jest? Jakieś tam są różne rzeczy, gdzie mogę, nawet nie wiem, co mogę zrobić.
Dobra, ja mam też, mam jakieś trzy beczki z ciśnieniem. Mam niebieską, pomarańczową i zieloną. Mam dźwignię pomarańczową i niebieską. Plus mam masę rur podpisanych numerami od 1 do 7. I mogę w te rury mniej więcej wkładać jakieś takie, wiesz, rury do przedłużenia jakby sygnału z tych rur, czy coś takiego.
O, to ja mam takie rury i nie wiem, co z nim zrobić.
Okej, ja przesyłam ciśnienie tymi dźwigniami. Okej, coś zrobiłem u ciebie? To musi tu iść.
No właśnie, chyba nic. A co się stało? Weź tej trup.
Czemu mi się wszystko świeci na zielono? To tak. Mam połowę rur zaświeconych na jakimś zielonym ogniem.
Też mam.
Pomarańczowy, zielony, fioletowy, nie niebieski, dobrze.
O, the hell? O, tu jest jeszcze. To gdzie mam włożyć niby?
No i coś wypiłem i mam odwrócone sterowanie.
<laughs> A nie, to musi być zdecydowanie tutaj. Dalej. To tu by pasowało.
Ej, co ty robiłeś?
Nie wiem, mogę zmieniać jakieś różne sygnały. Żółte, niebieskie i jak załatam wszystko, to chyba zielony też.
To chyba ma być to samo z tymi przeciwieństwami chyba?
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, naprawdę. Okej, jest fioletowy jakiś nagle. Zrobiłem fioletowy.
Ej, masz takie coś jak ponumerowane, że jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7?
Tak, mam.
Okej.
Czy ja ci mogę ten gaz wysyłać jakoś?
No właśnie, jak ty tam odpalasz, to nie się odpala.
Jeszcze jakiś?
Dobra, to odpalmy. I leci tu. To ma jakoś tu polecieć. Ale żółty mi niepotrzebny. Więc muszę zrobić tak, żeby to leciało w dół. Ok. Teraz mogę zrobić tak. I jest zielony. O. Czemu się nie napełnia? Wiesz co? Bo ja mam tu tylko żółtą i niebieską dźwignię, a mam do beczek mam walić jakiś fioletowy, pomarańczowy i zielony. Mogę łączyć jakkolwiek te kolory, więc zrobiłem zielony i mam jakby coś pokazane, że zielony dochodzi do swojej beczki, tylko że on się nie zapełnia. Możesz tam też kliknąć, żeby to spróbować zmienić.
Przejdźmy na razie do rzeczy innej. Masz takie coś jak jakieś urządzenie, czy tam tabliczka i napisany kierunek N na górze?
Nie mam kierunków, mam tylko strzałki lewo-prawo, które mogę obracać.
A weź obróć.
Bo ja sobie w tym wtedy będę rury, te rzeczy w tych rurach obracać.
A weź obróć, spróbuj.
No, obracam. Ja sobie tylko ten kolor chyba zmieniam i tyle.